Witam serdecznie, przed nami ostatnia część naszej relacji w ramach drużynowego turnieju Szwajcarii, konkurs numer 2. Realizujemy go oczywiście w nadziei na to, że przed nami za chwilę ciekawe rozstrzygnięcia. Za nami trzy grupy dzisiejszego konkursu, pozostało na 5 kolejek. Po tych na razie trzech kolejkach z 8 prowadzi Norwegię. Nie ustępuje im na krok Polska, z czego się cieszymy, że Polacy mają szansę po raz drugi z rzędu mieć co najmniej podium w tym turnieju, jeśli chodzi o pojedynczy konkurs. Trzecie miejsce ma Francja z Kanadą na razie i reszta ekip będzie czekała na ich błędy, bo ich strata jest dość wyraźna. Żeby nie mówić nie do odrobienia, bo wszystko się zdarzyć może. Ta strata 16-punktowa, 17 to jeszcze nie jest tragedia, ale może oznaczać, że będzie po prostu tym drużynom bardzo ciężko się przebić do tej czołowej trójki. Czwarta jest Austria, piąte miejsce mają Kazachowie ze Estończykami. Oczywiście, no w ekipie Kazachów i Estończyków wiadomo, że zawalił Artti Aigro. W ekipie Austrii zły początek Herle i Kocha względem rywali. Szwajcaria szósta, u nich troszkę sobie Luka Egloff. No i w drużynie Finów troszkę zawód Happonen względem apetytów, jakie rozbudził w serii próbnej. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Przecież przed nami jeszcze 5 kolejek, 5 grup, więc wszystko się może zdarzyć. Przed nami grupa czwarta, zamykająca pierwszą serię konkursową. Zaczynają Austriacy. No i tutaj w ekipie Austrii Daniel Huber. Jak zakończy pierwszą serię Austriaków, obiecująco, bardzo ładny skok Hubera, który pozwoli Austrii utrzymać prawdopodobnie czwarte miejsce. 142,5 metra, noty po 19,5. Jest prowadzenie Austrii na ten moment. No ale to się pewnie zmieni. Szwajcaria będzie miała problem z pokonaniem Austriaków, ale reszta ekip, a oprócz jeszcze Finlandii zapewne, no już niekoniecznie. Simon Ammann, ładny skok, lepszy niż w serii próbnej. Tam było skromnie, tutaj 140,5 metra. Noty po 19,5. Daje drużynie nadzieję na to, że będą walczyć z Austriakami tutaj jakieś honorowe miejsce w tym konkursie. Teraz ekipa Francji i Kanady. Walka o utrzymanie się w trójce. Jonathan Leroy chyba zdanie wykona, bo patrzę, że na kroku nie było źle, ale będzie problem. Przewaga stopnieje. 139 metrów. Noty 19, 19,5 prowadzenie, ale już nie tam 16-punktowe, tylko niespełna 9-punktowe. Czyli mamy tutaj małe zawirowanie. Teraz ekipa Kazachów i Estończyków. Sabyrzan Muminow oczywiście tutaj w ekipie. Zobaczmy. Szału nie będzie. Ho, ho. 134 metry. No typu 19, bo mówiłem, jak na te warunki szału nie ma. Drużyna na ostatnim miejscu. Stratą 9 punktów do Szwajcarii, która na tym oczywiście zyskuje.
No, Kazachowie z Estończykami mieli dobry wynik po dwóch grupach, ale potem się wszystko posypało. Ekipa Finlandii. Janne Ahonen, który może to wykorzystać oczywiście częściowo. Ale tego nie zrobi. Też on się posypał tutaj. 133 metry. Wysokie noty nie zmieniają faktu, że Finlandia na szarym końcu. Finlandia na szarym końcu, 16 punktów za Kazachami i Estończykami. U Finów zabrakło perełki w tej pierwszej serii. Być może szykują na serię finałową tą perełkę. Tylko czy nie za późno. Norwegia. Anders Fannemel. Czy Norwegia będzie prowadzić? Fannemel ma problem, tak jak w serii próbnej. Nie doleci do prowadzenia. 130,5 metra. Noty po 19,5. Drugie miejsce Norwegii. Tak jak w serii próbnej. Fannemel zawodzi. Norwegia 4 punkty przed ekipą Austrii. Do ekipy Francji i Kanady strata więc na 5 punktów. Szansa dla Polski. Kamil Stoch. 137 metrów potrzebne, by Polska prowadziła po pierwszej serii. No scenariusz idealny, bo Kamil miał w serii próbnej dobry wynik. Taki na luzie nawet ten skok był. Teraz Kamil troszkę bliżej, ale będziemy na pierwszym miejscu! Będziemy! Myślałem, że może będzie drugie miejsce, ale jest nawet pierwsze. Polska, Polska, Polska jednak. Minimalnie, ale będziemy liderami po pierwszej serii. 136,5 metra. Noty 19. Myślałem, że może to już nie wystarczy, ale jednak jest pierwsze miejsce Polski o punkt przed Francją i Kanadą. Niesamowita dramaturgia. Polska wygrywa pierwszą serię, no nieznacznie co prawda, ale jednak. Ale jednak mamy obiecujący scenariusz przed serią finałową. Jesteśmy na prowadzeniu, mamy realną szansę, by co najmniej podium kolejne zyskać. A podium może oznaczać utrzymanie się na pierwszym miejscu w turnieju. Pamiętajmy, wszystko zależy od wyniku Norwegów, którzy na półmetku tracą do nas 6 punktów niespełna. Polska, Francja z Kanadą, Norwegia. Taka czołowa trójka po pierwszej serii. Czwarte miejsce Austrii, która traci do nas 10 punktów. Potem jest Szwajcaria, Kazachowie ze Estończykami i Finlandia. Indywidualnie, no cóż, u Polaków trzeci Dawid Kubacki, ósmy Piotr Żyła, 15 Kuba Wolny, 18 Kamil Stoch. W ekipie Francji i Kanady czwarty Chapuis, siódmy Soukup, 13 Leroy, 20 Wojtek. Pamiętamy, że warunki były troszkę zmienne, więc ten wynik Kamila pewnie byłby lepszy, gdyby wiatr był troszkę mocniejszy. Być może wtedy byłoby to 140 metrów symboliczne. Ale wtedy i Norwegowie mogliby mieć lepszą próbę. Więc tutaj wiele się mogłoby na pewno rzeczy wydarzyć. Także w ekipie Francji Kanady wiemy, jakie wyniki. Potem u Norwegów 27 dopiero Fannemel, przedostatni. 14 Johansson, 5 Rumoren, drugi Granerud. Także Granerud wrócił na swój poziom. Austria, 23 Hell, 19 Martin Koch, 9 Leitner, 6 Daniel Huber. W ekipie Szwajcarii 26 w najgorszej piątce Luka Egloff, 16 Remi Imhoff, 12 Kilian Peier, 11 Simon Ammann. W ekipie Kazachów i Estończyków w najgorszej piątce Artti Aigro, najgorsza nota. 21 Muminow, 10 Daniel Wasiliew i pierwsza nota dla Karela Nurmsalu niespodziewanie. Ale mimo jego wyczynu drużyna tylko na szóstej lokacie. Bo zabrakło wsparcia, zwłaszcza u Artiego Aigro. Finlandia na zakończenie. 25 najgorszej piątce Asikainen, w najgorszej piątce Ahonen, 22 Haponen, 17 Harri Olli. Finowie na razie najbardziej blado wypadli. Za chwilę seria finałowa, która będzie miała szansę to wszystko jeszcze skorygować, ale żeby tak się stało, no trzeba oczywiście lepszych rezultatów. A z tym może być problem. No ale nikogo nie przekreślamy oczywiście. Podium po pierwszej serii, proszę Państwa, to Nurmsalu, Granerud i Dawid Kubacki. Tak jak w serii próbnej jest Polak w trójce, oby tak samo było po serii finałowej. A seria finałowa to już oczywiście też nowe wyzwania, bo zmiana kamery, więc wszystko się jeszcze może zdarzyć. Pierwsza grupa przed nami tej serii finałowej. Zaczynają Austriacy, Jan Hörl, 133,5 metra. A teraz koniec marzenia Austriaków o wysokim miejscu. 121 metrów Hörla. No ratował się przed upadkiem w tym skoku, bo wiedział, że gdyby tutaj zaryzykował w drugiej fazie, mogłoby skończyć się fatalnie dla niego. Mógłby lądować 5 metrów dalej, ale mogłoby skończyć się fatalnym upadkiem. Remi Imhoff może to wykorzystać. 138 metrów, a teraz 141,5. Noty 19, 19,5 punktu Szwajcaria przed Austrią. No ale tutaj zysk 20 metrów. Szwajcaria przecież część lat odrabiała. Więc wszystko jest zrozumiałe. Romain Lamy-Chappuis, ekipa Francji i Kanady. 142,5 metra w pierwszej serii. Teraz też dobry skok Chapuis. Będzie prowadzenie ekipy Francji i Kanady. 138,5 metra. Noty po 19,5. 12 punktów przed Szwajcarią. Teraz ekipa Francji i Kanady. No, u Austriaków dramat, trzeba powiedzieć. Daniel Wasiliew, 141 metrów. Teraz wpadka. Ale to nowicjusz, on ma prawo do błędów jeszcze tutaj oczywiście. Daniel Wasiliew 136 metrów. Noty 19, 19,5 punktu. Miejsce trzecie. Pokonują tylko Austriaków o 12 punktów. No tutaj oczywiście przewaga wyraźna, ale porażka mimo wszystko jest porażką. Finlandia. Lauri Asikainen, no walka o honory, ale Asikainen zawala. Niestety, to nie jest dzień Asikainena. Fatalny wynik w serii finałowej Fina. To jest dramat Finów, bo to chyba dla nich po prostu przegraną dzisiaj. Taką totalną. Nie tylko, że w tej grupie, ale że łącznie mogą dużo dzisiaj stracić na tej wpadce Asikainena. No trudna skocznia. Rumoren też padnie ofiarą, co ciekawe. 143,5 metra. Teraz tylko 110. No i mamy taką grupę przetasowań ewidentnie w tym momencie. Noty osiemnastki, jak widzimy.
Norwegia spada wyraźnie, ale zaczęło się od słabszego skoku Fenemera. Teraz Rumoren się pogubił. No, zobaczymy, jak sobie poradzą Polacy w tej sytuacji. W tej trudnej sytuacji, jaką są. No. Uroki skoczni w Szwajcarii. Piotr Żyła 141 metrów. On się nie poddał. On się nie poddał. Polska na prowadzeniu. 140 metrów. 4 dwudziestki od sędziów. 1 19,5. Polska na prowadzeniu. No z przewagą 5 punktów, ale jednak. Polska na czele i przedłużamy swoje szanse na podium w tym konkursie. Co najmniej podium. Polska na prowadzeniu, drugie miejsce Francja z Kanadą, trzecie miejsce Szwajcaria. Różnice się rozjechały. Szwajcaria wskoczyła na podium po wpadkach rywali, więc porobiło się ciekawie. Czwarte miejsce mają Kazachowie ze Estończykami, piąta jest Austria, szósta Norwegia, no i siódma Finlandia, dla której ten konkurs się prawdopodobnie skończył. No, nikt nie mówi, że będzie łatwo. Już w pierwszym konkursie mieliśmy przecież kilka <laughs> ciekawych sytuacji. Grupa druga serii finałowej. Martin Koch 135 metrów, teraz nieco lepiej. 141,5 metra. No to 19, 19,5 punktu. Austria prowadzi na ten moment po wpadce Herla, teraz przełamanie. Zobaczymy, co to Szwajcarzy, którzy nie mogą mieć już wpadki w tej sytuacji. Kilian Peier 141 metrów. Oho, ho, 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 ho. No i będzie wpadka Peiera. Jednak to, co miało się nie stać, to się stało. 121 metrów, noty 19, 18, no i ponownie do Austrii, ale przed Szwajcarii. Szwajcaria na chwilę była na podium, już z tego podium spadnie. Ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup 142,5 metra w pierwszej serii. Teraz Soukup ponownie daleko. 142,5 metra, powtarzalnie. Noty 19, 18,5. Trudne zadanie będzie oczywiście dla Dawida Kubackiego, no bo Soukup się nie myli, więc Dawid też nie może pomylić. Kazachowie ze Estończykami. Karel Numsalu, bohater pierwszej serii. 144,5 metra. Teraz wpadki nie będzie u Numsalu, ale oczywiście już skok krótszy. 139,5 metra. Wysokie noty dają drużynie drugie miejsce. Ale głównie metry dają oczywiście tą lokatę. Natomiast strata do ekipy Francji i Kanady spora. 33 punkty i 30. Zostały nam trzy ekipy do końca tej grupy. Finlandia, potem Norwegia i oczywiście Polska. Harri Olli ładnie. Przełamanie Finów. 143,5 metra. No trzeba tu walczyć jeszcze do końca. Noty po 19,5 punktu. Finlandia oczywiście wobec tego no pozostaje na ostatnim miejscu. Nawet przegrywają z Polską w tym momencie, mimo że Polska nie oddała swojej próby.
Trzeba powiedzieć jasno, Finowie będą tutaj ratować to, co się tylko da. Przed nami Norwegia, która też ma podobną sytuację, chociaż no punktowo nie aż tak tragiczną. Granerud 143,5 metra. Granerud kapitalnie 146 metrów. A więc on nie zawodzi w obu seriach. Noty 19. Granerud prawdopodobnie będzie dzisiaj najlepszym zawodnikiem konkursu. Wiele na to wskazuje bynajmniej tutaj dzisiaj. Także tak to wygląda. Norwegia wraca do gry tak naprawdę tym skokiem Graneruda, bo traci niewiele i do Austrii, i do Szwajcarii. To są straty, bym powiedział, bardziej symboliczne niż jakieś tam dotkliwe. Została nam tylko Polska. Dawid potrzebuje około 140 metrów, by Polska utrzymała prowadzenie. 143,5 Dawid miał w pierwszej serii. W serii finałowej Dawid daje radę. Daje radę na szczęście. No, oddychamy z ulgą. 142,5 metra, więc wyrównujemy wynik w tej grupie ekipie Francji i Kanady. Noty 19, 19,5. Polska wciąż na pierwszym miejscu z przewagą już teraz 7 punktów, więc delikatnie tą przewagę nawet powiększamy nad naszymi rywalami. Polska na czele, drugie miejsce Francja z Kanadą, trzecie miejsce Kazachowie ze Estończykami. Tak była mniej więcej przecież też usytuowana seria próbna. Tam też mieliśmy takie właśnie trzy drużyny w czołowej trójce. Nie powiem tylko, że w tej kolejności akurat. Czwarte miejsce Austria, która powraca częściowo. Piąta jest Szwajcaria, szósta Norwegia z niewielką stratą, no i siódma Finlandia, która traci 100 punktów do miejsca szóstego. Zostały nam dwie grupy do końca, ale wiemy, że Finlandia dzisiaj będzie oczywiście największym przegranym tego konkursu. Przed nami grupa trzecia. Ostatnia w kolejności startowej. Austria rozpocznie tą grupę. Clemens Leitner, ostatnia grupę też będą Finowie, jak pamiętamy. Clemens Leitner 142,5 metra, proszę bardzo. 147 metrów, najdłuższa odległość dzisiejszego konkursu. Clemens Leitner 147, to jest atak Austrii na podium. 20, 19, 19,5, no Leitner dał tutaj poważny sygnał drużynie na pewno w kontekście walki tutaj o podium. Zobaczymy co do Szwajcarzy. Luka Egloff 131,5 metra. No i dobra, Luka Egloff tutaj. Ratuje to się da w tym skoku. No będzie skok trochę lepszy od tego pierwszego. 135 metrów. 3,5 metra dalej niż w pierwszej serii. Noty 19, 19,5 przegrana z Austrią jednak jest wyraźna. 31,6. Co do tego nie ma wątpliwości. Teraz ekipa Francji i Kanady. Mackenzie Boyd-Clowes 135 metrów. Mackenzie teraz zdecydowanie lepiej. Kanadyjczyk 144. No i ta walka o pierwsze miejsce wciąż trwa. Mackenzie się nie poddał. Noty 19, 19,5. Poprzeczka coraz wyżej.
Dla tym razem Kuby Wolnego. Tymczasem Martti Aigro. Ekipa Kazachów i Estończyków. Aigro podobnie jak Asikainen antybohaterem drużyny. Ale ratuje drugi skok <laughs> jako tako, no bo nie osiąga co prawda rewelacyjnego wyniku, no ale wpadka mniejsza niż w przypadku Rumorena. Znaczy Rumorena, co ja mówię. Asikainena. 107,5 metra i 18 od sędziów, czyli wyższe noty, dłuższy skok. Dogo nad Finlandią punktów i tak tutaj dużo drużyna zyskuje. Ale walka o podium przegrywa tą wpadką. Co do tego nie ma oczywiście wątpliwości. Przed nami Finlandia. Janne Haapanen, 133,5 metra w pierwszej serii. Haapanen się budzi. Tak mi się wydaje po tym skoku. Tak jest, to będzie dużo dłuższa próba. 144,5 metra. Noty 19, 19,5. Drużyna dogania tutaj częściowo oczywiście Kazaków i Estończyków. Nie zmienia to faktu, oczywiście, że Finlandia dzisiaj będzie na szarym końcu, ale determinacja na pewno godna pochwały. Została Norwegia i Polska w tej grupie. Robert Johansson, 140 metrów w pierwszej serii. Johansson w serii finałowej nieco lepiej, czyli ta walka Norwegii trwa. 143 metry. W tym momencie noty 19 od sędziów, jest trzecie miejsce Norwegii. Norwegia jednak traci tutaj do Francji Kanady bardzo wyraźne punkty. Została nam tylko Polska. No i pytanie, czy Polska nadal będzie prowadzić, czy jednak będziemy na drugim miejscu. Kuba Wolny, 138 metrów. Kuba nie rezygnuje, to będzie walka na całego i Kuba daje nam pierwsze miejsce w tym momencie. I to jest poważny wynik, bo to jest wynik pod rekord obiektu, proszę Państwa. Także Polska robi duży, stanowczy krok w kierunku wygrania konkursu. 150 metrów to coś niesamowitego, co pokazuje nam dzisiaj drużyna naszych zawodników. Noty trochę niższe, no ale 150 metrów rekompensuje przecież to wszystko. Zobaczmy sobie Kubę Wolnego jeszcze raz w akcji. W akcji podskok, który może nam zapewnić dzisiaj wygraną. Coś fantastycznego. Jakub Wolny. No zobaczmy, jak to wyglądało. Pięknie ułożony w powietrzu. No i łapie te metry, łapie. Wiedzieliśmy, że to będzie długi skok, ale że to będzie najdłuższy skok konkursu pod rekord skoczni, bo tylko chyba pół metra zabrakło do tego rekordu. To coś niesamowitego. Piękny obrazek, do którego będzie się miło kiedyś na pewno wracać. Polska na prowadzeniu. No i co ważne, blisko tego triumfu. Blisko triumfu Polska o 16,5 punktu przed ekipą Francji i Kanady. Trzecia jest Austria, czwarta Norwegia, piąte miejsce Szwajcaria, szóste miejsce Kazachowie z Estończykami, siódma pozostaje Finlandia, która traci do Polski. No sporo. Kuba swoim wynikiem wskoczył na trzecie miejsce w tym momencie w klasyfikacji indywidualnej konkursu.
A przed nami, proszę Państwa, ostatnia grupa. Polska na pewno zajmie co najmniej drugie miejsce. Nie wydaje mi się, żeby nasza drużyna spadła z drugiego miejsca w tym konkursie. Nad Norwegią mamy przewagę 72 punktów. Też nie wydaje się, żebyśmy tę przewagę roztrwonili. Także wszystko wskazuje na to, że Polska dzisiaj mierzy w drugą wygraną, no i zarazem w drugie podium i umocnienie się na pierwszym miejscu w tym turnieju. Przed nami ostatnia grupa dzisiejszego konkursu. Rozpoczynają ją Finowie, którzy zajmowali ostatnie miejsce po 7 grupach. Janne Ahonen 133 metry, Finowie, no tym razem już bez takiego honorowego zakończenia. Ahonen 134 metry, noty po 18,5, no i Finlandia widzimy na trzeciej pozycji. Gdyby wpadła Hassikanena, oczywiście Finlandia byłaby w innym miejscu. Najprawdopodobniej. Teraz Kazachowie z Estończykami. Sabirżan Muminow 134 metry, no tak samo w ekipie Kazachów i Estończyków, bez jakiegoś szału. 135 metrów Muminowa, noty 19, 18,5. Drużyna pokonuje Finlandię wyraźnie, oczywiście dzisiaj o 52 punkty. No ale nadzieję też drużyna miała na pewno większe niż tylko walkę o honorowe miejsce. Szwajcaria. Gospodarze Simon Ammann. 140,5 metra w pierwszej serii. Teraz słabiej Simon Ammann, ale 131 metrów pozwala drużynie obronić piąte miejsce. Noty 19, 19,5. Szwajcaria 28 punktów przed Kazachami i Estończykami. Teraz Norwegowie. No i ta walka tutaj o to czwarte miejsce. Fannemel 130,5 metra w pierwszej serii, teraz 125 mniej więcej patrzymy do tego prowadzenia. No i jest to miejsce. Fannemel daje radę. 136 metrów. Noty średnio po 19,5 punktu. Norwegia na prowadzeniu. Z przewagą, jak widzimy, 22,4 punktu nad Szwajcarią. Także no, jako takoż oczywiście Norwegom udaje się obronić honor, bo notują co najmniej dzisiaj czwarte miejsce. Zostaje nam już tylko trzej śmiałkowie. Zaczyna Austria. Daniel Huber, czy będzie podium do Austrii? 142,5 metra, tak! Teraz Huber 136,5, ale daje to spokojne podium. Noty 19, 19,5 punktu. Austria co najmniej na trzecim miejscu dzisiaj. Po różnych perturbacjach, ale dali radę, trzeba przyznać. Są o 19 punktów przed Norwegią. No i teraz ekipa Francji i Kanady kontra Polska. Leroy 139 metrów. Drużyna Belgii na podium, Leroy nie spala tej próby. Leroy skacze ponad 140 metrów. 145,5. Koncertowy konkurs drużyny. I dużo wyższe noty dzisiaj były niż za pierwszy konkurs, prawda? Tam noty były poniżej 900 punktów. Dzisiaj noty powyżej 1000. Teraz wysokie noty dla Leroyda. No, odległość oczywiście okazała, dlatego drużyna pokonuje Austrię o 53,5 punktu. To jest knockout dzisiaj, trzeba przyznać. I teraz Kamil Stoch.
Około 140 metrów, by wygrać zawody. Na pewno Kamila na to stać, tylko ciekawe, czy będzie w stanie to zrobić. Chyba nie. 136,5 metra. Nie będzie zwycięstwa Polski, ale będzie drugie miejsce. Utrzymamy pierwsze miejsce w turnieju. No zabrakło jeszcze Kamilowi na progu. 130,5 metra nie daje nam wygranej, no bo ekipa Francji dopięła swego, tak napinała naszą drużynę, tak napinała, aż dopięła swego, można powiedzieć, i triumfuje w tym konkursie, ale najważniejsza informacja jest taka, że Polska utrzyma pierwsze miejsce w turnieju i tą przewagę powiększy. Nad drugim miejscem, nad trzecim prawdopodobnie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale Polska dzisiaj, no tak, no widzimy, jak to wygląda. Kamilowi trochę zabrakło powera dzisiaj w tej serii finałowej. Trudno, mamy podium, z czego też trzeba się cieszyć, trzeba to docenić. Kamil dzisiaj miał gorszy dzień. Miejmy nadzieję, że na następnych konkursach będzie Kamilowi szło po prostu lepiej. Ekipa Francji i Kanady dzisiaj skuteczniejsza, dlatego te zawody wygrywa. Drugie miejsce dla Polski, trzecie Austria, już z większą stratą, potem Norwegia, Szwajcaria, Kazachowie z Estończykami i Finlandia. Taka klasyfikacja dzisiejszego konkursu, proszę Państwa. Oczywiście Finlandia wyraźnie najsłabsza. Wiedzieliśmy o tym od początku, że tak to będzie wyglądać. Już po 5 grupach było jasne, że Finlandia będzie miała problem z tym, żeby tego miejsca ostatniego uniknąć. Szwajcarzy dzisiaj na 5. miejscu, w pierwszym konkursie byli na 6. Dla nich to otwarcie turnieju jako gospodarzy nieciekawe, można powiedzieć. Sukces dzisiaj Austriaków, którzy rewanżują się za pierwsze starcie, w którym zajęli 7. miejsce. Pechowo. Polska dzisiaj pechowo druga, no bo gdyby jednak ekipa Francji i Kanady miała też jakiś słabszy punkt, no to Polska pewnie by to wykorzystała. Zabrakło nam trochę szczęścia w tej ostatniej grupie. Przegrywamy o 12,5 punktu, to też pokazuje, że ta szansa była blisko. Indywidualnie dzisiaj 9 Chapuis, 7 Soukup, 15 Bojtka, 6 Leroy. To drużyna zwycięzców. Potem w drużynie Polski 23 Kamil Stoch, ale 8 Piotr Żyła, 4 Dawid Kubacki, 3 Jakub Wolny. Potem w ekipie austriackiej 25 Herl, 16 Martin Koch, 12 Daniel Huber, 2 Leitner dzisiaj wysoko, który poprowadzi Austriaków do podium. Czwarta Norwegia tutaj 26 Rumoren, 20 miejsce Fannemela, 10 Johansson i pierwszy wynik Graneruda, czyli podium już znamy. Granerud, Leitner, Kuba Wolny. Czwarty był Dawid Kubacki. W treningu Dawid też był gdzieś tam koło czwartego miejsca, czy tam piąty, jakoś tak. Ale też wiemy, że Dawid był w tej okolicy notowany. W ekipie Szwajcarów tak, 24 Kilian Peier, 22 Luka Egloff, 18 Simon Ammann, 13 Remi Imhoff. W ekipie Kazachów i Estończyków 27 Aigro, 17 Daniel Wasiliew, 19 Muminow, 5 Nurmsalu. W ekipie Finów najgorsza nota dla Lauri Asikainena, 21 Ahonen, 14 Haponen, 11 Harri Olli.
Najgorsza piątka: Asikainen, Aigro, Herl, Rumoren i Kilian Peier. Uwaga, pora na klasyfikację generalną. To, co nas najbardziej interesuje. Jak prezentuje się tabela? Ano tak się prezentuje. Polska zgodnie z naszymi oczekiwaniami utrzymuje prowadzenie, ale na drugie miejsce wskoczyła ekipa Francji i Kanady, która dzisiaj wygrała zawody. Trzecia jest Norwegia, potem Austria, Szwajcaria, Kazachowie z Estończykami i Finlandia. Widzimy, różnice punktowe się nam troszkę rozjechały bardziej, no bo był inny poziom konkursu. Tak to wygląda w tym momencie, proszę Państwa. Finlandia, mimo że w pierwszym konkursie była trzecia, no to w drugim kompletnie zawaliła, no i skończyła na razie, przynajmniej na końcu, po tych pierwszych dwóch konkursach. Tak to na razie wygląda. Do zobaczenia w następnych startach.